Ozdobiłam dokładnie tą serwetką. Cześć, obiecałam Wam serię poradników, jak coś zrobić, było już o kolczykach, a tym razem będzie o decoupage. I to już na początku mam do Was pytanie. Czy zajmujecie się decoupage? Czy kiedyś coś dekorowaliście decoupage? Czy to Was właśnie kręci? Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, to co jest decoupage, to może najpierw będzie <laughs> mała prezentacja. Słuchajcie, to jest pudełko na herbatę. Nawet jest jeszcze trochę herbat, ładnie pachnie. Ozdobione właśnie metodą decoupage. Wcześniej to pudełko wyglądało w ten sposób, czyli było takie gołe. A teraz ma takie ładne truskawki. I metoda decoupage, zwana też metodą serwetkową, to jest może trochę ogólnie powiedziane, bo nie zawsze dekoruje się serwetkami, ale to jest właśnie wykorzystywanie między innymi różnych serwetek, czy innych jakichś arkuszy, gazet, papierów i naklejanie ich na powierzchnię najróżniejsze, czy to pudełka, czy butelki, czy talerze. Następnie pokrywanie lakierem, tak by w efekcie to wszystko wyglądało, jakby było namalowane. Ha, to tak w wielkim skrócie. <laughs> I słuchajcie, tutaj dla przykładu Wam pokażę. Tutaj mam różne serwetki, ale na przykład to moje pudełko ozdobiłam dokładnie tą serwetką w truskawki. Widzicie, ona jest biała, ma tu też motyle, kwiatki, a po nałożeniu na pudełko wygląda w ten sposób. Ja tego pudełka nie malowałam wcześniej, zostawiłam je właśnie takie surowe, więc te truskawki wyglądają faktycznie jak namalowane na wierzchu. I powiem Wam, że to jest najprostszy sposób <laughs> dekorowania, bo można decoupage ma wiele postaci, a to jest taka mega, mega najprostsza, z którą na pewno każdy z Was da sobie radę. No i słuchajcie, dzisiaj taki krótki film o tym, co należy mieć na sam początek, aby zacząć zabawę z decoupage. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy może już teraz wiedzieć, czy go to kręci, więc przygotowałam taki krótki film, żebyście wiedzieli, co Wam potrzeba na początek. No i tutaj już jestem też ciekawa właśnie, czy ci z Was, którzy robią decoupage, jak to u Was się zaczęło, napiszcie koniecznie, a także co ładnego robicie. Słuchajcie, przede wszystkim jeżeli chodzi o decoupage, no to potrzebujecie jakichś elementów, które będziecie zdobić. To mogą być drewniane skrzynki, mogą być metalowe jakieś elementy, mogą być doniczki. Fantastycznie się dekoruje doniczki. Myślę, że pokażę Wam, jak udekorować jakąś doniczkę, tym bardziej, że idzie wiosna, będą zaraz piękne kwiaty i będzie fajnie wstawić taką wiosenną donicę.
Pudełka wspomniałam, butelki, talerze. Można też dekorować jakieś mniejsze elementy, nawet zrobić kolczyki. Możecie udekorować ramki na zdjęcia, lustra. To tak w zasadzie jedyne, co Was ogranicza, to Wasza wyobraźnia. Na każdej powierzchni można właśnie dekorować w ten sposób, co jest naprawdę fajne. Co Wam jeszcze jest potrzebne? Słuchajcie, potrzebne są Wam serwetki. To jest najtańszy sposób dekoracji. Zamiast serwetek można używać jakichś takich gotowych, dedykowanych papierów do decoupage, ale serwetki są najtańsze. To są takie zwykłe serwetki, jakie kładzie się na stole przy talerzach. Truskawki na przykład już Wam pokazywałam. Tutaj sobie kupiłam też takie w pomarańcze. Też mam zamiar to czegoś się wykorzystać. Wszelkiego rodzaju kwiatki, jeżeli lubicie takie motywy, one fajnie się sprawdzają. O, też takie kwiatki na białym tle, łatwo się wtedy z nich wycina ten wzór. A można też nawet nie wycinać. To Wam pokażę przy okazji, jak będziemy robić pudełko. A ostatnio na przykład ja sobie znalazłam taki z latarnią. To już wiem, że będę w ten sposób dekorować doniczkę. Ale myślę, że na początek zaczniemy od pudełka. W kolejnym odcinku obiecuję Wam pokazać. Więc serwetki. I słuchajcie, serwetki no to są takie klasyczne. Kupujecie albo całe opakowanie. Jeżeli nie chcecie całego takiego opakowania, to takie serwetki na sztuki można kupić na Allegro. Więc możecie sobie wybrać wzory i po prostu wtedy się bawić. Potem przyda Wam się klej. Klej wodny, na przykład w takim opakowaniu, do decoupage. Ale jeżeli nie macie, nie chcecie wydawać pieniędzy na taki klej, taki klej to jest około 10-12 zł za taki pojemnik 125 ml, to możecie z powodzeniem użyć klej Wikol albo białka jaj. Też dobrze się sprawdzają. Jeżeli chodzi o takie drewniane powierzchnie, to nawet można w ogóle nie używać kleju, tylko je zwilżyć wodą. Też to daje radę, bo potem i tak się całość maluje. No i właśnie, jeżeli chodzi o malowanie, utrwalanie naszego efektu, to druga rzecz, która jest obowiązkowa, to werniks wodny. Może być matowy lub z połyskiem. Ja zazwyczaj wybieram z połyskiem. Czyli po prostu lakier. Można kupić takie lakiery budowlanych albo właśnie taki mały pojemniczek dedykowany do decoupage. Poza tym <laughs> przyda Wam się oczywiście pędzel. Do takich niewielkich rzeczy, o widzicie, taki pędzelek. Przyda Wam się też taki mały pędzelek do jakichś bardziej precyzyjnych elementów, ewentualnie poprawienia czegoś, zrobienia ładnych, no po prostu jakiegoś ładnego obrysowania. Więc pędzelek cienki i gruby. I w zasadzie, jeżeli chcecie tylko zacząć właśnie z takim pudełkiem, to powiedziałabym, że to jest tyle. Jeżeli jednak chcecie na przykład dekorować butelki, albo chcielibyście, aby to pudełko nie było bezbarwne, znaczy no w kolorze drewna, tylko na przykład białe i na to był naniesiony wzór, no to musicie jeszcze zakupić farby. Farby to są farby akrylowe. Kupujecie farbę w takim kolorze, jakim chcecie. Przede wszystkim przydaje się farba biała. Ona też sprawdza się zamiast takiego preparatu do gruntowania, a taki preparat nakłada się na powierzchnie śliskie, na przykład na szkło, gdybyście chcieli dekorować butelki. Więc zamiast takiego preparatu wystarczy Wam farba. Idealnie się sprawdza. No i ewentualnie jakieś kolorowe inne farby, jeżeli chcecie coś wykańczać, poprawiać lub <laughs> pomalować właśnie na inny niż biały kolor. Do malowania farbami możecie użyć oczywiście pędzli, ale lepiej sprawdzają się gąbeczki. Takie się przytyka, ja Wam to pokażę. I tak najłatwiej rozprowadzać farbę. Równo nie będzie smug, ale jeżeli nie macie takich gąbeczek, komplet takich trzech gąbeczek kosztuje kilka złotych. Ale jeżeli nie możecie takich dostać, to po prostu weźcie taki kuchenny zmywak, gąbkę kuchenną, czystą, suchą, też sprawdzi się super. Więc to jest jakby taka podstawa. Jeżeli, słuchajcie, w ogóle nie wiecie, czy to Was kręci, nawet szkoda Wam wydawać kasy na takie opakowania. Słuchajcie, kupiłam taki zestaw, to jest kit, <laughs> zestaw startowy. Nieistotna jest tak naprawdę firma, raczej chcę Wam powiedzieć, że po prostu są takie zestawy. Mój kosztował chyba 20 kilka złotych i ja Wam pokażę, co jest w środku. W środku jest taki mały pędzelek, a poza tym są takie niewielkie pojemniczki właśnie z rzeczami, o których mówiłam. Czyli mamy lakier, mamy klej, a nawet w takim zestawie mamy medium do spękań, czyli lakier, który sprawia, że te nasze dzieła <laughs> jakby wyglądają na takie postarzone. Niektórzy to lubią, niektórzy nie. Tutaj pytanie do Was, czy lubicie taki efekt jakby postarzania. Jeżeli lubicie, no to na pewno to Wam się spodoba. Oczywiście to też można kupić w dużym rozmiarze, ale właśnie jeżeli początkujecie i nie wiecie, czy to w ogóle jest to, albo chcecie zrobić tylko jednorazowo jakąś pracę sobie czy komuś na prezent, to myślę, że taki zestaw może być fajny. Te tutaj na przykład w tym moim zestawie mają po 50 ml, a te duże, które Wam pokazywałam, mają 250.
I to jest dosyć wydajne, jeżeli się robi coś, wiecie, okazjonalnie. W tym moim zestawie jest jeszcze farba jasna, ona jest taka kremowa oraz ciemna. Ma taki kolor lekko złocisty, może czekoladowy. O, to są też te farby akrylowe. <laughs> I słuchajcie, w tym zestawie jest jeszcze serwetka. Tak, losowa <laughs> serwetka, swoją drogą bardzo urocza. Właśnie teraz dopiero widzę, jaka ona jest. Zające. A, taka na Wielkanoc. Muszę ją do czegoś wykorzystać, bo jest strasznie ładna. I łatwo wyciąć z niej wzory, bo właśnie jest na białym tle. No, <laughs> i tak wygląda właśnie taki zestaw. Spodobał mi się zamysł, tego jest naprawdę sporo, można znaleźć taki czy inny, można znaleźć właśnie coś dla siebie. No i słuchajcie, tak właśnie wygląda te kilka rzeczy, które potrzebujecie do decoupage. Jak widzicie, tego nie jest dużo, a zabawy jest przy tym cała masa. Więc ja zachęcam Was do dekorowania. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak udekorować taką skrzynkę. Potem możemy, jeżeli będziecie chcieli, zabierzemy się za jakąś doniczkę. To zależy od Was, ale właśnie zacznę od pudełka, żeby pokazać Wam podstawy. I teraz pytanie do Was. Czy chcecie, abym takie pudełko najpierw pomalowała na biało i na to naniosła wzór, czy też mam zrobić identyczne jak to, czyli na drewnie zrobić wzór? Czekam na Wasze komentarze i takie postaram się właśnie zrobić w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Zostawcie koniecznie komentarz, a ja pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa!